Co tam? Ogólnie nagrywam swojego streama ostatnio. Czekaj, sorry. Bo tutaj coś, czekajcie, bo mi się coś... O, dobra. Widać wszystko. No i git. Przywitaj się, Nikolas. Gramy dzisiaj z moim kolegą. Nikolas.
Co?
Przywitaj się.
Siema, Andrzeje moje, kurwa.
No. To jest kolega z Bass Boosted TV. Może swój wkleić tam swój kanał. Wpadajcie na niego, obczajajcie. Dzisiaj będziemy grali w Bedwarsy na serwerze rgmc.pl w Bedwarsy.
Zaraz. Ej, ktoś nas w ogóle ogląda? Ej, ktoś nas w ogóle ogląda?
Co? Co?
Ktoś nas w ogóle ogląda?
No. Nie wiem, może ktoś, nie wiem.
I.
Rzadko wątpię. I ogólnie, no, będziemy grali w Bedwarsy. Mam nowy komputer, jak widzicie chyba. Lepiej mi się wszystko szybko wczytuje. Bo na starym komputerze to, o Jezus, dobrą kartę miał, ale resztę, taka słaba.
No.
No i ogólnie, czekajcie, RGMC, dobra. No, będziemy wchodzić, będziemy grali. Nikolas, jesteś już na serwerze?
Ta, na RGMC.
Na jakiej wersji? Czekajcie, bo muszę na chwilę wyłączyć OBS-a, żeby tutaj zamazać.
O.
Kochaniutcy, czekajcie, czekajcie.
Sam zobaczę.
O, siup. Zara wrócę.
Ej, jesteś?
Dobra, jestem.
A, 1.16.5.
No dobra, dobra, czekajcie, już wam... O, dobra, no. 1.16.5, okej. Dobra. Na Bedwarsy, nie? Tak. Ej, bo tu Bedwarsów nie ma. Na 1.16.5.
Na RGMC?
A nie, dobra, chyba są.
Nie.
Czekaj.
Czekaj, ja dołączam od nowa.
Bedwarsy 1.8, no dobra, chodź na Bedwarsy.
Czekaj.
You ale ready. Ja nie mogę wejść na Bedwarsy na RGMC, a ty?
Nie mogę połączyć się z serwerem.
Też nie mogę wejść na Bedwarsy. Chodź, zmienimy serwer na coś innego.
To ty poszukaj.
Możemy na Derpa wejść.
Nie, bo ADRP nie można zagrać 1 na 1.
Można.
E?
No dobra, wejść na Derpa. Chyba że na Craft Playa wchodzisz.
A jaki jest login derpa?
Derpa? Derp. Derp. Nie, czekaj chwilę. Ja zobaczę, jaki jest. Piszcie na czacie albo coś, żeby było szybciej. Derp IP. Derp IP. Derpmc.pl. Wszystko z małej, wszystko razem.
Aha.
Unloko.
Dobra, i chociaż nie trzeba się logować, tylko jak się raz zalogujesz, to po prostu weryfikację masz i tyle.
Coś?
Co?
No jak się nazywa?
Ten IP masz? Jaki jest IP?
Nie, Derpa, Derpa, no.
No to ten, czekaj chwilę. Derpmc.pl. Wszystko z małej, wszystko razem. Chwila, zmniejszę sobie czanki. Za dużo mam trochę. No nie wystarczy. Jest git. Dobra.
Teraz register.
Ja, co to było w ogóle? No i ogólnie... Dobra. Ja tu czekam na ciebie. Gdzie jesteś? Jesteś? Nie. Weszłeś? O, widzę cię, panie Powitruzie. Chodź, tu na dole stoję. Chodź za mną. Chodź, Bedwarsy. O, weszłeś już?
No. Ja pierdolę jestem na chwilę, bo kurwa wołają mnie.
Unloko. Okej, poczekam chwilkę. No. Co tam ludziska, dawno live'a nie było, nie? Jeszcze było na OnlyMC. O Jezus. Kiedy to było? Parę miesięcy temu. OnlyMC mój serwer były. A właśnie, co do OnlyMC będzie prawdopodobnie powrót. Może. Może, nie wiem tego. Ale raczej będzie powrót, ale bez chyba z jednego właściciela, chyba że ten jeden właściciel, drugi, znaczy drugi właściciel się zgodzi. No bo ja mogę wszystko porobić, tylko po prostu no. No, każdy wie, o co chodzi chyba. Zaraz będę. Mam ze dwóch chwilową. O, weszłeś już?
No. Ja pierdolę jestem na chwilę, bo kurwa wołają mnie.
Unloko. Okej, poczekam chwilkę. No. Co tam ludziska, dawno live'a nie było, nie? Jeszcze było na OnlyMC. O Jezus. Kiedy to było? Parę miesięcy temu. OnlyMC mój serwer były. A właśnie, co do...
Login Derpa jestem na chwilę, bo
Dobra, wróciłem, no. Co mówiłeś? Halo, ej. Panie Powitruzie, gdzie jesteś? Unloko. Mordo, panie Unloko, gdzie jesteś? Kurde, panie Powietrus. Gdzie ty być? Idę cię pobić.
Panie Powietrzuzie, halo, panie Powietrzuzie. Sprawdzę, ile mam CPS-u. Na zwykłym klikaniu, a na CP, na drag kliku nie będzie 10. O, jak to się śmiesznie kręci. Spoko myszka. Logitech G502 Hero, jak coś, nie? Podam wam w info moje wszystkie podzespołki. Możecie pisać co dobre, a co złe. I w ogóle no. Czekamy właśnie na pana Powietrzuza, aż dołączy. Dalej. Bo go wołają gdzieś. Chwila, napiszę mu na Discordzie, żeby wrócił. A no. Chwila, nie wnikajcie w mój nick. A właśnie, możecie dodawać do zna, jak chcecie. Aż chcę zobaczę moje stacje na YouTubie. Co tam się dzieje w ogóle? Czy ktoś to ogląda?
Kurwa wołają.
Bo go wołają gdzieś. Chwila, napiszę mu na Discordzie. A zobaczę, żeby wrócił. Kurde.
Jestem.
A no.
Tylko muzykę sobie jeszcze jakoś włączę.
Okej, słyszysz mnie?
Oczywiście.
O, to git, wróciłeś.
<clears throat> Z mlekiem tym razem.
Weź zobacz na mój kanał. Co to jest?
Ja się nazywam Was TV, to nie?
Co to jest? Ale fajny skin. Chodź tu. Dzieci, nie patrzcie.
To.
Klawisze trwałe mi się włączyły. Co to jest?
Nie mogę znaleźć twojego kanału XD.
Nie możesz?
Nie mogę, wyślij mi linka.
Dobra, ja ci wyślę linka. Wpisz sobie Bass Boosted TV i wejdź tam w filtry i weź, wybierz kanał i znajdziesz mój kanał, ok? Bo ja teraz nie mam jak.
Filtry i kanał. Ile masz subów?
Unloko. Unlucky napisz, unlucky. Unloko.
Ile masz subów?
Co?
Czekaj, jak wygląda? To jest taki jeden głośnik na białym tle?
Tak. Taki Pride głośnik, o.
No to...
Ogólnie nazwę kanału zmienię i tak.
Tak, teraz masz live'a. ROLEPLAY TROLOLOLO.
Unloko.
Ładne shadery, nie?
No. Opóźnienie jest trochę, nie? Czy nie jest?
Uj.
Jest opóźnienie? <laughs> Kurde, mówię. Ale dobra. Ja sobie zobaczę, ile CPS-ów walnę.
Okej.
Nie działa. O. Na jitter kliku bardziej mi leci.
Oni no chuj!
Gdzie ty jesteś? Panie Powietrus. Czekam na ciebie. Kochanie, chodź tu. Panie Powietruzie. Aż zobaczę, ile mam shaderów bez tego, znaczy ile mam FPS-ów bez shaderów. O Jezus. I ogólnie rzecz biorąc, tak jak mówię, może wróci OnlyMC, może nie, będą też live'y z roleplaya, jak kumpel zrobi serwer z powrotem.
Dobra, bo mamy puścić.
Ile SF? O, dużo. Nieźle. Jak na komputer za dwa kloce, to jest dobrze. No. Panie, chodź tu, panie Powitruzie.
Kutas.
Jesteś? Chodź tu.
Idę.
Ale śmieszny ryj masz.
No bo on Steve'owy. Jak no.
Taki śmieszny Steve'owy, bo ja mam ten innego tekstur paka wgranego, wiesz?
Aha.
Prywatna gra i czy idziemy, czy na tego? Na dwójki. Chodź na zwykły tryb.
Nie, 1 na 1. 1 na 1.
Na 1 na 1? Chodź, dołącz. Hej.
Gdzie to jest?
No ja jestem na tym diamenciku. Kurde.
Menu gier? Nie.
Dobra, ja wychodzę. Chwila, bo ja nie umiem wychodzić. Jak coś, nie wnikajcie w to. Chwila. Co ty chcesz? Nie dzwoniłem, ty teraz dzwoniłeś do mnie. Nie dzwoniłem. Nie ze mnie. Idioty ze mnie, ja bo mam lepszy telefon od ciebie, XD. No. Ty jesteś kurwa głupi. Mam lepszy telefon od ciebie, XD.
A co?
A, próbowałem... A dobra, już mi się przypomniało, dzwoniłem do ciebie z powodów takich, że nie odebrałeś i no. I teraz dopiero ci to przyszło. O.
Gdzie jesteś?
Nie mogę. Jestem w Gorzowie. Ale wiesz, że Audi kurwa nie przyjechaliśmy. Pociągiem dał mnie ty kurwa tępy. Nie mogę. Bo muszę siedzieć przy babce. A z kim ty siedzisz na tym na dworze? Z tą melenicą twoją? Ale nie, chodziło mi o tą twoją tą twoją koleżankę, jak ona była.
Ale dobra, ale chodziło mi o tą twoją koleżankę, nie Januchowską, tylko jak ona była? Wiktoria coś tam, no. No tą Wiktorię.
Chrzcińska?
Czego ona była? Tak, o Wikę mi chodzi, bo to jest twoja melenica z tego co wiem chyba, nie? No właśnie. Już gamo ci robiła, czy nie? Dobra, wetam ciągnij fiuta kolegom. No dobra, narka. Papa.
Kolegą z dworca.
Chuju dobrze, nara.
Kolegą z dworca.
No, nie wnikajcie w te przekleństwa, nie wolno przeklinać. No. Dobra, gramy, a nie tak skaczemy jak takie debile.
No to też jak ktoś coś napisał.
Chodź. Unloko. Chodź na jedynki.
No tak, tylko co, gdzie ja mam kliknąć?
Czekaj. Kurde, muszę mieć... Ja pierdolę, nie mogę prywatki. Ej, do dupy jest ten serwer ogólnie.
Derp zawsze był do dupy.
Co?
Derp zawsze był do dupy.
Dobra, ja wychodzę z tego derpa, szukaj jakiegoś... Ej, wejdź na Ferko. Na Ferko wejdź.
No to jak to się nazywa? Ferko... KPL?
ferko.pl. Przez 2e, ferko.pl, przez 2e.pl. Wszystko z małej, wszystko razem, nie?
No mam.
I zobaczę, ile live już trwa. O, unloko.
Tak już jest. To jak to się nazywa? Ferko... KPL?
ferko.pl.
Jesteś teraz.
Unloko, co?
Gdzie jesteś?
F, E, ja jestem, czekaj. Chyba cię widzę. Jestem na dole jestem. Chodź tu, skocz na dół. Widzisz mnie? Dobra, free build. O, free builda możemy. Chodź. Idziemy?
Co to znaczy?
No dobra, chodź. Początkowy przedmiot. Kurwa, jak ty śmiesznie wyglądasz, XD. To o co chodzi z tym free buildem?
Nie wiem. Cześć, mamo.
O Jezus Maria.
Co, gdzie jesteś?
Ej, weź se na to usiądź.
Na co?
Na to coś. Patrz to.
Gdzie ty jesteś? Nie ty, mamo. Gdzie jesteś?
No to Jezu, no to se zobacz. Widzisz mnie? Chodź. Patrz. I pato. Siup. Ty skoks.
Jak? Aha.
Michała stary unloko.
+1.
Unloko. Chodź 1v1. Co?
Nie mogę ci
Na RGMC chodź 1v1.
Gdzie? Na jakim?
Na RGMC chodź 1v1. Tylko nie zdygaj, nie?
Znowu.
Tak jak wtedy.
Co ty zdygałeś?
Bo ty zdygałeś. Uciekłeś mi w ogóle.
Nie. Dobra, to jak? PvP 1.8 czy 1.6? Nie, 1.16, 8, 17.
1, no, 1.17. Stoję tutaj, chodź.
Jestem znowu w górze śmiesznym.
Ja tu stoję.
Ja robię parkour jak coś.
Ej, Nikolas, chciałbyś mieć takie coś jak ja mam u góry?
Co?
Czy nie? No wejdź sobie na live'a i zobaczysz, o co chodzi mi.
A co?
Wchodzisz? Ej.
Czekaj.
O dobra, no to czekaj, ja wchodzę do tego. Czekaj, ja wejdę w te PvP. W PvP 1.17, nie?
No tak.
Dobra. Ja będę tam przy parkurze stał.
Już nie mogę znaleźć twojego kanału, o, był. Mam.
Kurde, spadłem. Ja nie umiem robić parkura.
Co masz na górze? Co masz na górze?
Co?
Czy ty właśnie 1.17 powiedziałeś?
No, 1.17.
Nie, dawaj na 1.16.5, bo mi 1.17 nie działa.
Ale jeden...
O, jesteś.
O, widzisz mnie? Gdzie ty jesteś?
Parkour.
No to złaź. O, dobra. Chodź, idziemy robić 1v1. Czekaj.
Ja parkour robię, no to co ty gadasz?
FFA standard, akse, standard. Chodź na standarda.
Czekaj. Ustawienia graficzne. Walka z botem, dołącz do kolegi.
Ej, walę z jakimś randomem tego.
Gdzie mam dołączyć?
Czekaj, bo ja walę na razie z jakimś randomem tego. PvP.
Walka 1 versus 1. Standard.
No ty kurwa. Nie zabijaj mnie. O ty szmato.
Dawaj Doriana, nie.
Co?
No tu, tu, tu!
Gdzie no?
Standard.
To chyba na to trzeba kliknąć.
Mhm.
Czekaj, ja zobaczę, jak grać bow, axe, standard.
To jest standard. O, teleportowało mnie.
Gdzie?
Jestem na arenie. O nie, jest gościu z setem diamentowym.
Czekaj, jak się wchodziło na ten, żeby ze znajomymi grać?
Dobra, gościu jest jakiś za OP.
Ja sobie biorę na razie łatwego bota. I lecę na łatwym bocie. Aż sobie coś zobaczę.
No, dobra. Fajnie ma.
Dobra, Michała, stary jest na OP. Nie wnikacie.
Ja chcę grać 1 na 1.
Ze mną?
A czy nie, Bedwarsy.
Sprawdzam jakiegoś draklika, człowieku.
O, dawaj 1 na 1, a nie.
Ej, te boty są... Ej, te boty są jakieś dokoksowane, co jest?
Dobra, czekaj, ja wychodzę z serwera i dołączam od nowa. Dawaj na 1 na 1 na tym.
Dobra.
Bedwarsy.
Autoklikera sobie odpaliłem.
No chyba, że nie.
Nie no, nie żartuję, nie walę autoklika.
Zaraz będę.
Nie lecę na autoklikerze, ale taką szmatą nie będę. Życiową. Że lecę na autoklikerze. Kurwa. Co jest? Skąd oni tacy dobrzy, ale taki słaby? Wypierdolone w to mam. To się kurwa nie da ze znajomymi grać. Rewanż? Nie, nie chcę żadnych rewanż. Ej. Idź na HCF. Okej? Wejdź na HCF. Będziemy 1v1 walić na HCF-ie. Ty bo cię... Nikolas.
Co?
Mówiłem, czemu nie wejdziesz na HCF?
Na co?
Na HCF-a miałeś wejść, debilu.
Na co?
Na HCF.
Co to jest?
Chłop mnie znaleźć nie może, ale beka, ja sobie do góry na drzewie siedzę.
Dawaj na Bedwarsy. No i nie mogę. Dobra, dawaj gramy w jakąś inną grę.
Kurwa.
Słyszysz?
Czekaj chwilę. Ej. Dobra, na HCF to się nazywa. Tam masz ten... No, prawym przyciskiem dajesz na marchewkę i masz tam HCF.
Dawaj CS-a.
I wejdź w to. Ja też wejdę.
Ale słyszysz ty kurwa mnie czy co? Ty jesteś kurwa głuchy?
No bo podgłoś se swój do dupy mikrofon, a nie.
A do dupy kurwa.
Na Bedwarsy chcesz iść?
Nie, ja chcę iść w CS-a.
Ja pierdolę, ja nie będę grał w CS-a, człowieku.
Bo?
Bo
Bo?
nie lubię.
Ty kurwa po chuj ściągnąłeś.
No bo kurwa mam.
Przez 2FR.
Biedaku.
Jestem znowu A biedaku
Stoję tutaj, chodź. Dobra,
Ja tu stoję.
kurwa.
niestety muszę kończyć live'a przez takiego kurwa zjeba życiowego.
Ja robię parkour jak coś.
Ej, Nikolas, chciałbyś mieć takie coś jak ja mam?
Do następnego, papa.